Podobno jak podłączy się to do telewizora, to można zagrać w ponad 50 tysięcy retro gier. Ja w to nie wierzę, ale no chodźmy to sprawdzić. Wystarczy, że podłączymy to pod wejście HDMI w telewizorze i podłączymy jeszcze ten kabelek, żeby było zasilanie. Potem bierzemy jeden z dwóch kontrolerów, które przychodzą w zestawie, włączamy go, klikając przycisk na środku i już możemy grać. Na początku w to nie wierzyłem, ale to jest faktycznie ponad 50 tysięcy gier. No kurde, nieźle. Dobra, to poszukajmy jakiejś fajnej gierki i zobaczymy, jak się w to gra. Powiem wam, że już trochę scrolluję i pad w ogóle nie ma żadnych problemów, działa mega płynnie. Wybrałem sobie Mortal Kombat, ta gierka to była moja ulubiona gra kiedyś, więc zobaczymy, jak się gra. Zobaczcie, wszystko działa płynnie, nie ma żadnego opóźnienia na kontrolerze. No trochę trudno się gra jedną ręką, więc no nie gram zbyt dobrze, ale no konsolka jest bardzo fajna, nie ma żadnego opóźnienia. Najlepsze jest to, że mamy tutaj dwa pady, więc możemy sobie ze znajomym nawet w to zagrać, więc no kurde, mega fajnie. Kurczę, szczerze, uważam, że ta konsola jest świetna, naprawdę. Jeśli ktoś w domu nie ma konsoli i nie chce wydawać majątku, to to jest idealny wybór dla niego, bo ta konsola jest 10 razy tańsza niż jakieś PlayStation czy Xbox. A najlepsze jest to, że teraz ta konsolka jest na promocji minus 50%, więc jeśli chcecie ją kupić, napiszcie komentarz, ja wam wyślę link.